Cześć, cześć, witajcie, słuchajcie, ja już wróciłam z cudownego miasta, czyli z Wrocławia. Kto był, widział, ten po prostu wie, mnie ono zawsze zachwyca, pomimo tego, że czasami wybieram się w któreś miejsce, które już widzę od lat, ale nadal po prostu bardzo mnie to cieszy. Ale zacznę od tego, co się działo na przykład we wtorek, czyli wybrałam się do klubu Anny, gdzie spotkałam się z dziewczynami z D i tam właśnie stworzyłam, ozdobiłam sobie tą płytę. Był to mój identyfikator w ogóle na zlocie, bo jakby głównie o tym zlocie będę przecież opowiadać, więc tak on po prostu wygląda. Tego sobie zrobiłam, nosiłam oczywiście całe dwa dni, co byłam, bo byłam i w piątek, i w sobotę. I tak właśnie on się prezentował. Co jeszcze z takich ważnych, istotnych rzeczy, to to, że jak tam byłam, no pojechałam i po prostu na miejscu wycinałam nożyczkami, więc no troszkę taki mój większy wyczyn, bez linijki, tak na oko po prostu robiłam atyciaki swoje na zlot. Zrobiłam ich aż osiemnaście, mówię aż z racji tylko, że ja po prostu rzadko kiedy tworzę je. Może w tym roku troszeczkę więcej tego będzie, a zobaczymy, jakby nie, nie planuję. Ale to, co jest dosyć ważne, że atyciaki może już widzieliście moje. Dodałam tutaj jeszcze takie świecidełka, bo bardzo mi czegoś po prostu na tym brakowało. Są one dosyć takie, bym powiedziała, proste, bo to tylko papier lustrzany, podbitka z tła z kolekcji od Artianette, lama, napis i właśnie tak to wygląda. Dostałam też bardzo dużo, ale do tego jakby stopniowo będę przechodzić. Bo zacznę od tego, że poszłam oczywiście tam, pojechałam z dziewczynami na, na zlot. Zapłaciłam dziesięć złotych, czyli naprawdę majątek <laughs> za to, żeby przez trzy dni wchodzić po prostu tam. Ja byłam tylko dwa, ale e, trzy. Jeszcze mam tutaj taki kawałek, nie wiem, czy widzicie, to nie siniak, tylko po prostu e, nic innego jak pieczątka, która została i na dzień dobry dostałam. Oczywiście cytat gdzieś odłożyłam. Nie znalazłam swojej drugiej połówki, ale byłam przy tym, jak dziewczyny znajdowały, jak śpiewały piosenki. Naprawdę świetna zabawa. A ja dostałam tu i zresztą każdy dostał taki zestaw powitalny. I pokażę Wam, co tam w nim jest, bo sama osobiście jeszcze do niego nie zaglądałam, także będziemy widzieć. Na pewno to są papiery, ale tutaj mamy różne, różne też rzeczy. O, co Ci dam? Przygotowała. Mhm.
Można pobrać sobie wersję graficzną. Zobaczę, co to tam po prostu wyjdzie, jak sobie zeskanuję. Eee, ok, tu są jeszcze jakieś grafiki. Zobaczę, co to jest. Jeszcze, jeszcze po prostu nie wchodziłam, nie miałam jakby potrzeby czasu. E, fajnie się zapowiada. No nie powiem, jest taka klimatyczna. Zobaczymy, jak to po wydruku będzie. Także e, taki jest e, powitalny pakiet. Tu mam papiery. E, patrzę, czy tutaj jest jeden producent, jest trzynaście Arts. Także dostałam taki papier, taki, a znowu ten, ale to tak jakby mi przeszkadza. Zobaczcie, jaki fajny, fajny tył ma. Już go miałam u siebie, więc wiem, o czym mówię, naprawdę do wykorzystania. Tutaj, o jać, dobra, to mi się bardzo po prostu podoba. To też jest, czyli tak prawdę powiedziawszy, mamy wszystko od nich tutaj w tym zestawie. No i ekstra, dziękuję. Fajny taki pakiet, wiecie, niby płacicie dziesięć złotych, takie, bym powiedziała, że to jest takie symboliczne, umowne. A dostajemy tyle papierów. Ja nie szalałam na zakupach, od razu Wam mówię, z racji tego, że mam kilka paczek, które przed wyjazdem zdążyłam tylko po prostu odpakować. Pewnie widzieliście filmy. Natomiast nie zdążyłam z nich jeszcze nic zrobić, a chodzą za mną, także mam nadzieję, że teraz będę miała troszkę więcej czasu na to. Ale pokażę Wam, co sobie tak zakupiłam, bo miałam na pewne rzeczy też ochotę, żeby, żeby po prostu zakupić. A to może za chwilkę. Także patrzcie. Tutaj papiery. Niby mam tego oczywiście, ale bardzo mi się kolor spodobał. Naprawdę, po prostu byłam tak zachwycona tymi kolorami, że pomyślałam sobie, zobaczcie, jaki ładny. Taki niby róż, niby hmm, taki pudrowy może bardziej. Także pobrałam dużo arkuszy z tej kolekcji. Patrzcie, jeden, dwa. Pomyślałam, że też, że może z tego stworzę taki album, czy coś w tym rodzaju. Zobaczymy. Ale bardzo fajny, w fajnych cenach w ogóle, bo to chyba płaciłam złotówkę tylko za to. Także naprawdę moim zdaniem warto, więc wzięłam nawet takie tutaj koperty. No ciężko było przejść obok tego obojętnie, no bardziej po prostu mi się bardzo spodobało. Jakby nie lubię kupywać na siłę, ale to pomyślałam, że będzie fajne do, do wykorzystania. I czekajcie, tutaj tak, tutaj mam jeszcze trzy arkusze tego. Także taką właśnie e, kolekcję sobie wybrałam od nich i zobaczcie, i tu jeszcze kwiatuszki do tego. Fajne już wydrukowanie, no, a mówię, cena była taka, że, że ciężko było sobie po prostu odmówić.
A to są naprawdę takie rzeczy, które ja wykorzystam. Do tego jeszcze taki bloczek. A ten nie wiem, czy sama wybierałam, czy ja go dos-, chyba dostałam go od nich gratis. Tak mi się wydaje. A zobacz, jaki fajny. Jak nie mi, to na pewno jak moja córka zobaczy, to po prostu oszaleje na jego punkcie, więc jest do wykorzystania. I oczywiście tą kolekcję sobie wzięłam, ponieważ magiczne tematy nie schodzą nigdy z, z mody, że tak powiem. Nie wychodzą z mody, więc, więc zabrałam, a wiecie, Harry'ego Pottera będą kręcić nową. Czy już w trakcie są, tak? Kręcenia nowe po prostu części, więc nową edycję, może tak lifting, tak? Stary, nie wiem jak to po prostu powiedzieć. Będą nowe, nowi aktorzy, więc myślę, że jak najbardziej to będzie się używało jeszcze, jeszcze nie raz. Ok, to ja sobie tu, tak, to jest to, co sobie po prostu tam zakupiłam. A, jeszcze mam, o, wstążeczki, no, ale ja uwielbiam niciuszki. Ostatnio właśnie zauważyłam, że mam ich coraz to mniej w tych takich moich ulubionych kolorach i w takich, e, takich, bym powiedziała, bardzo uniwersalnych, czyli beżach, biały wzięłam chyba ze cztery, plus jeszcze ta taka przeźroczysta. Także to są moje zawiniątka. No, tak pięknie wyglądają, jak widzicie, w podobnej kolorystyce. Myślę, że tutaj też świetnie się sprawdzą do, do tych papierów, które sobie po prostu zakupiłam. E, co mam? O, mam i planuję użyć. Zobaczcie, czekajcie, zakryję tutaj. Mam coś takiego. Piękny złoty rabacik. Ciężko przejść obojętnie obok niego. I jeszcze co sobie za, zakupiłam, to takie dwie tekturki. Tak prawdę powiedziawszy, to e, po prostu mi się bardzo spodobało do D L-ki, do jakiejś kompozycji, plus jeszcze tutaj listki są, więc myślę, że to jak najbardziej jest piękne do wykorzystania. I wzięłam jeszcze osiemnastkę, tak na wszelki wypadek, bo to jest coś, co ostatnio zauważyłam, że mi brakuje. I dostałam jeszcze tutaj taki zestawik. E, także to na pewno też zaraz e, gdzieś wkomponuję. I to, z czym bardzo bym się chciała pochwalić, to tak. Mm, tu mam atyciaki, zaraz Wam pokażę co jak. E, byłam u Kingi. No nie mogłam się oprzeć, jak Kinga napisała, że będzie miała swoje warsztaty, to mówię, zapisuję się od razu i byłam na niej. Tu mam jakieś takie jeszcze rzeczy, które mi zostały. E, I tak się w sumie bawiliśmy. Nie powiem, bo to był już taki końcowy dzień, bo to była już sobota. Byłam dość taka wymęczona e, już, e, więc e, co mogłam, to po prostu tworzyłam. Jestem pewna, że w tym tygodniu jeszcze po prostu sobie siądę i troszeczkę to sobie tak poprzerabiam po swojemu. Wiecie, jak to się mówi, ze świeżym, ze świeżymi myślami.
Ponieważ na zlocie dużo się dzieje, dużo fajnych osób się spotyka, więc naprawdę jest tak bardzo emocjonalnie, bardzo intensywnie. E, oczywiście lubię to, ale nie zmienia to faktu, że czasami daje się e, to w, w znaki po prostu. No i właśnie. I powstało coś takiego u mnie. Natomiast tak jak mówię, no siądę, siądę, będę to na pewno e, poprawiać. Wcześniej zrobiłam sobie do mapki e, taki układ. Tak prawdę powiedziawszy, było to oczywiście na konkurs, ale myśmy robiły, rozmawiały i tak, i tak wyszło, że ogłaszali wyniki, a my jeszcze po prostu robiłyśmy, więc jakby zlot nie, nie jest istotny pod względem tych konkursów, których jest tam naprawdę multum, bardzo dużo, ale tak, żeby właśnie miło, fajnie, kreatywnie spędzić czas, także przejdę do ateciaków, bo troszeczkę ich dostałam. Patrzcie, jakie słodziaki. Także pokażę. Wymieniałam się. Było, było o tyle też fajnie, że mogłam sobie wybierać, więc jakby e, czasami tak w swoją stronę wybierałam. Co mi się gdzieś spodobało. Tutaj mam. Albo tak bardziej do mnie pasowało, bo bardzo tak chciałam, żeby były albo takie stricte związane właśnie z tym zlotem, czyli takie muzyczne, albo właśnie związane z Wrocławiem. Tu właśnie mam taką sytuację, że niestety nie ma plecków, więc mm, nie pamiętam, nie umiem sobie przypomnieć, kto mi to dawał, ale spróbuję się jakoś rozeznać. Zobaczcie, tutaj to jest w ogóle na mm, akrylu czarnym, rewelacyjnie wygląda. Tutaj mam okrągło, pierwszy raz się spotkałam z takim okrągłym i patrzcie, to jest na tym, na takiej sprężynce, zobaczcie, nie? Takie ciekawe, naprawdę. Kolejny mój ateciak. O, te widziałam, to były kiedyś w inspiracji, bardzo chciałam. Bardzo się ucieszyłam, że były dostępne. No wiadomo, to myślę, że jest takie charakterystyczne. Kto? Niektóre to naprawdę są takie oczywiste. No i zobaczcie, co ja tutaj też pięknie uwielbiam takie. I tak wygląda ostatni ateciak. Świetnie zapakowany w taką kopertkę. Może, może się zainspiruję i na następny raz też takie sobie porobię. Fajnie to, fajnie to naprawdę wygląda. On też jest zresztą taki inspiracyjny. A, i bym zapomniała, no patrzcie, ja jeszcze zakupiłam sobie brokat. <laughs> On tak wyszło, po prostu zobaczyłam, świetnie wygląda.
Ma takie fajne kryształki. Myślę, że do wykorzystania jak najbardziej. Może nie używam tony brokatu, ale lubię, jak coś tam się czasami mieni, chociaż tak minimalnie. Podoba mi się, jak jest zapakowany, więc to też jest fajne, że sobie odkręcę, zakręcę, nie będzie mi się mieszać z jakimiś różnymi kolorami. Także naprawdę jestem zadowolona i to bardzo w ogóle z całego zlotu, z możliwości spotkania pewnych po prostu osób. W ogóle, no, jak dla mnie świetny cały wypad do, do Wrocławia, a zlot to na pewno coś, o czym myślę, żeby za rok już się wybrać. Także dziękuję bardzo. To tyle po prostu na gorąco po moim powrocie do domu. Tak. Także zapraszam serdecznie, kto będzie miał okazję po prostu do spotkania się na zlocie. Kto nie, to po prostu do oglądania, śledzenia mojego kanału. Także życzę cudownego dnia i pozdrawiam serdecznie. Pa!